Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Witam serdecznie. Chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać o kolei. Tak, tak, wiem, pamiętam, że mniej więcej rok temu był podobny odcinek, ale wtedy skupiliśmy się głównie na kolei w gminie Wejherowo. Natomiast gmina Wejherowo to oczywiście nie wszystko, jeżeli chodzi o temat kolejowy w naszym województwie, to też dzisiaj chciałbym go troszeczkę rozszerzyć o kilka ciekawostek. Kolej u nas ma długą i fascynującą historię i sięga połowy dziewiętnastego wieku. Pierwszy pociąg do Gdańska przyjechał już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku. A właściwie nie do końca pociąg, a lokomotywa parowa w próbnej jeździe z Tczewa. To wydarzenie miało ogromne znaczenie dla rozwoju regionu, szczególnie w kontekście transportu towarów i osób. Wkrótce Gdańsk stał się całkiem ważnym węzłem komunikacyjnym z połączeniami między innymi do Berlina, Królewca, Warszawy, Poznania. Pierwszym dworcem w Gdańsku była Brama Nizinna, wybudowana na przedmieściach miasta, w miejscu przerwania wału obronnego. Ułożono tu tory z Tczewa, łącząc miasto z koleją wschodniopruską. Dworzec był stacją czołową, a pierwszy pociąg z Berlina przyjechał tu szóstego sierpnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku z królem Fryderykiem Wilhelmem czwartym na pokładzie. Z Gdańska wkrótce kursowały pociągi do wielu europejskich miast. W kolejnych dekadach sieć kolejowa w Gdańsku i regionie dynamicznie rosła. Po pięćdziesięciu latach od otwarcia pierwszej linii w tysiąc dziewięćset drugim roku obejmowała ona już ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów torów. W Gdańsku zbudowano wiele odgałęzień kolejowych, w tym linię do Nowego Portu oraz linię do Kartuz i Kościerzyny. W latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku rozpoczęły kursowanie pociągi podmiejskie do Pruszcza Gdańskiego i Pszczółek. Ważną rolę w transporcie towarowym odegrała kolej Spichrzowa, znana także jako kolej kupiecka, która od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku łączyła dworzec Brama Nizinna z wyspą Spichrzów. Transportowano tu zboże, które było rozładowywane w magazynach. Tor biegł przez centralną część wyspy, a transport odbywał się z użyciem koni, co było bezpieczniejsze w kontekście zagrożenia pożarowego. Kolej Spichrzowa działała do końca drugiej wojny światowej. Co ciekawe, teraz, gdy wyspa Spichrzów jest jednym z najdroższych miejsc w Polsce, są tam luksusowe apartamentowce, odkryto część torów kolejowych, te świadczą o historii, będąc częścią obecnej jezdni. Ale oczywiście to nie wszystko. Była jeszcze kolej, która prowadziła do gdańskiej rzeźni.
Tory łączyły dworzec Brama Nizinna z obiektami przemysłowymi przy Długiej Grobli. Ponadto w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku uruchomiono tramwaj konny, który łączył dworzec główny z miastem i targiem rybnym, a po dziesięciu latach został zastąpiony przez elektryczność. Podczas drugiej wojny światowej dworzec Brama Nizinna został przekształcony w szpital polowy. Po wojnie w latach czterdzieści pięć czterdzieści siedem pełnił rolę głównego punktu osiedleńczego, przez który przyjeżdżali repatrianci z Kresów Wschodnich oraz przesiedlani Niemcy. Dworzec był również punktem odprawy celnej, szczególnie dla imigrantów i towarów. Po zakończeniu swojej działalności transportowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku dworzec gdański przy Bramie Nizinnej został zamknięty. Dziś na tym terenie po zakupie przez inwestora trwa budowa osiedla mieszkaniowego. Pomorska sieć kolejowa z bogatą historią pozostaje świadectwem ogromnej roli, jaką kolej odegrała w rozwoju Gdańska i regionu, zarówno w kontekście transportu pasażerskiego, jak i towarowego, a także kształtowaniu gospodarki i urbanistyki. Wydaje mi się, że w pewnym sensie na Półwyspie Helskim ta kolej jest nieco bardziej wyjątkowa. To też może parę słów o niej. Mimo niewielkich rozmiarów regionu, miała ona istotne znaczenie zarówno w okresie wojny, jak i w czasach pokoju. Funkcjonowały tu również dwie sieci kolejowe, wąskotorowa i normalnotorowa. Kolej wąskotorowa powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Wtedy to na mocy decyzji wojskowych rozpoczęto budowę linii jednotorowej o szerokości stu centymetrów przeznaczonej do celów wojskowych. Sieć wąskotorowa miała służyć do transportu materiałów wojskowych, w tym min i torped, a także do przewozu zaopatrzenia oraz żołnierzy. Zbudowana przez marynarkę wojenną obejmowała obszar od Juraty do końca Cypla Helskiego, licząc około dwadzieścia sześć kilometrów torów. Do jej obsługi wykorzystywano specjalnie zaprojektowane wagoniki, a dla napędu zbudowano dwie lokomotywy dieslowskie, które dostarczono na Hel w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. W czasie drugiej wojny światowej sieć kolejową rozbudowali Niemcy, dostosowując ją do swoich potrzeb militarnych. Po wojnie większość torów została zlikwidowana, a pozostałe fragmenty zostały zapomniane przez wiele lat. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku ostatecznie zamknięto większość szlaków, jednak niektóre odcinki przetrwały, a ich odbudowa stała się celem późniejszych działań na rzecz zachowania dziedzictwa kolejowego. Co ciekawe, w Helu funkcjonuje Muzeum Kolei Helskich, a także od kilkunastu lat można w okresie wakacyjnym taką koleją wąskotorową się przejechać, aczkolwiek na bardzo okrojonym fragmencie torów względem tego, co było tam kiedyś. Co do kolei normalnotorowej, w Helu miała z kolei znaczenie komunikacyjne. Osiągała stację Hel, ale w przeszłości jej tory rozciągały się również do portu rybackiego, a także do portu wojskowego, obsługując między innymi trójkąt manewrowy do zawracania parowozów. W miarę upływu czasu, szczególnie po zakończeniu funkcji wojskowych, infrastruktura kolejowa w regionie była stopniowo ograniczana. Tor do portu rybackiego został zabudowany, a część torów kolejowych przestała być użytkowana. Dziś z kolei normalnotorowej pozostały jedynie nieliczne ślady.
Mimo tego, że oba rodzaje kolei już nie funkcjonują w pełnym zakresie, na Półwyspie Helskim wciąż można znaleźć ślady ich obecności. Wcześniej przeze mnie wspomniane Muzeum Kolei Helskich gromadzi pamiątki związane z historią kolei, w tym elementy infrastruktury, taboru oraz dokumentację. Kolej wąskotorowa, mimo że dziś funkcjonuje w ograniczonym zakresie, w roli atrakcji turystycznej wciąż przyciąga uwagę dzięki swojej unikalnej historii. Zachowane fragmenty torów, lokomotywy i wagony, w tym zdemobilizowane pojazdy odkopane z dna portu wojskowego, przypominają o kluczowej roli kolei w logistyce obronnej Helu. Część tej sieci, choć mocno ograniczona, nadal funkcjonuje jako element edukacyjny, turystyczny, pozwalając zwiedzającym odkryć podróż przez historyczne tereny, gdzie kolej wąskotorowa odegrała kluczową rolę w czasie drugiej wojny światowej. Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest bateria Laskowskiego, ale jeszcze do niedawna w jej okolicy można było zobaczyć pozostałości po torach kolejowych. Latem zaś kolej normalnotorowa jest wręcz przepełniona przez turystów, aczkolwiek z takich ciekawostek, jak dobrze poszukacie sobie terminów, to być może uda wam się dotrzeć do Helu koleją parową. To też rodzaj atrakcji turystycznej i bilet jest oczywiście dużo droższy niż na normalny pociąg, który do Helu prowadzi. Niemniej jednak przejażdżka takim parowozem w przedwojennych wagonach to na pewno fantastyczna przygoda. Przenieśmy się do czasów dzisiejszych, bo kolej w dwudziestym pierwszym wieku wraca troszeczkę do łask. Coraz więcej pasażerów chciałoby poruszać się koleją, gdyż jest to transport często bardzo wygodny. Standardy mocno się poprawiły, a jednocześnie kiedy podróżujemy koleją, to nie martwimy się o miejsca parkingowe i korki. Szczególnie, że bilet miesięczny to nie jest jakiś duży wydatek, no szczególnie w porównaniu do paliwa, które musielibyśmy spalić w samochodzie, pokonując te same dystanse. Zerknijmy, jak modernizacja kolei wygląda w naszym regionie. W Słupsku trwa kompleksowa modernizacja stacji kolejowej oraz infrastruktury torowej, będąca częścią dużego projektu rozbudowy linii kolejowej numer dwieście dwa. Inwestycje obejmują między innymi budowę drugiego toru na odcinku Słupsk-Lębork z docelowym przedłużeniem do Gdyni-Chylonii. Celem tych prac jest zwiększenie przepustowości trasy oraz poprawa komfortu podróży. Pociągi pasażerskie przyspieszają do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, a towarowe do stu dwudziestu, co skróci czas przejazdu między Słupskiem a Trójmiastem o około piętnaście minut. To tak, w związku z tymi planami i inwestycjami przedłuża się budowa węzła Zryw w Wejherowie, ponieważ tutaj kolej też musi zbudować wiadukt nad drogą, wiadukt kolejowy, i ten wiadukt powinien być już dostosowany przyszłościowo do tego, żeby pomieścić przynajmniej trzy linie torów.
Dwie dla S K M-ek i jedną niezależną dla pociągów dalekobieżnych. Ale wracając do Słupska, na modernizowanym czterdziestosiedmiokilometrowym odcinku prowadzone są intensywne prace w ramach przebudowy. P K P Polskie Linie Kolejowe rozebrały i zastąpiły kilka wiaduktów, zbudowano nowe przepusty, a także przygotowane są tereny pod zabudowę drugiego toru oraz instalację sieci trakcyjnej. W Słupsku trwają prace przy układaniu nowej nawierzchni torowej oraz przebudowie przejść podziemnych i wiaduktów kolejowych. Zmodernizowana zostanie również stacja, w tym układ peronów i torów, co umożliwi lepszą organizację ruchu i dostępność dla pasażerów. Zakończenie prac przewidziane jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Przyczyni się to do poprawy efektywności transportu kolejowego w regionie, umożliwiając szybszy i bardziej komfortowy dostęp do Trójmiasta. Dodatkowo na nowej trasie powstaną nowe przystanki, a modernizacja infrastruktury zapewni lepszą dostępność kolei w okolicznych miejscowościach. Projekt jest realizowany w ramach dwóch perspektyw finansowych, a jego łączna wartość przekroczy jeden miliard i osiemset milionów złotych. To tak pokrótce o kolei na dziś. Oczywiście temat jest dużo bardziej rozległy i moglibyśmy sobie tutaj rozmawiać przez cały wieczór. Niemniej jednak pozwolę sobie resztę ciekawostek, nowinek i historycznych, jak i teraźniejszych zostawić na jakiś kolejny odcinek. Zatem dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.